Z cyklu projekty I O T jest czwarta osiem i właśnie udało nam się dostroić odbiornik radiowy.
Ale działa.
Ale działa.
E, właśnie nie działa.
Stworzyliśmy urządzenie, które zapewni bezpieczne i komfortowe korzystanie z pomieszczeń przeznaczonych dla większych grup osób i nie tylko. Cofnijmy się o dwa miesiące, kiedy to zastanawialiśmy się nad problemami, które generuje pandemia SARS-CoV dwa. Ustaliliśmy, że najbardziej poważnymi są rozprzestrzenianie się wirusa, strach przed zarażeniem, niedobór ruchu.
Nie trudno było wyciągnąć wniosek, że na rozwiązaniu tych problemów zyska każdy z nas, czyli przeciętnych obywateli chcących wrócić do standardowego życia bez obostrzeń, bez ograniczonych kontaktów z bliskimi. Dostrzegamy cierpienie osób chorujących, dlatego powtarzamy, aby nosić maseczki, szczepimy się i nie podajemy sobie ręki w geście przywitania. Często słyszymy, że ludzie zamykają swoje interesy, czujemy zmęczenie i samotność. W celu jeszcze lepszego zrozumienia potrzeb naszych interesariuszy stworzyliśmy trzy persony: Arkadiusza Nieuka, Zenona Martyńskiego i Karola Ryfera i opisaliśmy ich historię, cele, potrzeby i obawy.
Dane, które uzbieraliśmy, zasiliły proces burzy mózgów potrzebnej do wypisania pomysłów mających na celu rozwiązanie problemów naszych person. Wszystkie były genialne, jednak musieliśmy wybrać ten najgenialniejszy. No i takim oto sposobem rozpoczęliśmy pracę nad...
LiczoLudzioIDezynfekato Klamko Inator.
Yy, przejrzeliśmy zasoby internetu w poszukiwaniu dostępnych rozwiązań, inspiracji, informacji, restrykcji, kowida, bezpieczeństwa w trakcie pandemii, sposobach dezynfekcji, dzięki czemu mogliśmy przejść do kolejnej fazy, czyli projektowania.
Naszym celem było zbudowanie urządzenia mającego automatycznie dezynfekować klamki po obu stronach drzwi, liczyć i wyświetlać ilość osób znajdujących się w pomieszczeniu bez jakiejkolwiek ingerencji człowieka. Do dezynfekcji klamek postanowiliśmy wykorzystać dwa niewielkie moduły połączone bezprzewodowo, aby zapewnić elastyczność w sposobie montowania. Moduł nadawczy zawiera wyświetlacz O L E D, generator mgiełki, akumulator o pojemności dwa i pół tysiąca miliamperogodzin wraz z ładowarką, dwa czujniki ultradźwiękowe, nadajnika bezprzewodowego, a jego sercem jest Arduino Nano. Moduł odbiorczy składa się z akumulatora o takiej samej pojemności jak moduł nadawczy, ładowarki, generatora mgiełki, Arduino Nano oraz odbiornika bezprzewodowego.
Do dezynfekcji klamki wykorzystaliśmy generator mgły. Ze względu na niski koszt komponentu oraz eksploatacji w przeciwieństwie do innych rozwiązań, plus płyn do dezynfekcji jest łatwo dostępny i tani. Program, który napisaliśmy, rozpoznaje kierunek ruchu przechodzącej przez drzwi osoby na podstawie kolejności wykrycia bliskiej odległości do przeszkody w dwóch czujnikach i na tej podstawie aktualizuje wskazanie aktualnej liczby osób w pomieszczeniu i wyświetla ją na ekranie po zewnętrznej stronie drzwi.
Technologia druku trzy D umożliwiła nam wykonanie własnej obudowy, idealnie dostosowanej do naszego projektu. Po zlutowaniu komponentów z płytką P C B, wszystkie elementy zostały zmontowane i sklejone.
I wtedy zaczęła się jazda bez trzymanki hehehehe.
Oczywiście w jednym dniu problem z mikrokontrolerem, z generatorem mgiełki, z nieprzespaną nocą.
A dla odmiany w drugim dniu to samo.
I w trzecim też. Finalnie nie wszystkie problemy udało nam się rozwiązać, dlatego byliśmy zmuszeni przerwać pracę nad naszym wymarzonym urządzeniem, ale udało nam się doprowadzić do działania w pełni kolejny prototyp na płytkach stykowych. Moduł główny skutecznie komunikował się z modułem odbiorczym. Dane o ilości osób znajdujących się w pomieszczeniu były wyświetlane na wyświetlaczu L C D. Generator mgiełki śmigał jak ta lala, a wszystkie założenia software'owe zostały spełnione.
Na koniec udostępniliśmy w sieci ankietę dotyczącą działania, wyglądu i użyteczności zaprojektowanego urządzenia, w której umieściliśmy filmik i zdjęcia z działania urządzenia. Ponad połowa ankietowanych uważa, że projekt jest potrzebny i dobrze wykonany, a ponad osiemdziesiąt procent uważa, że urządzenie jest proste w obsłudze, także sukces.
Jesteśmy zdania, że stworzony przez nas projekt ma duże perspektywy rozwoju i szerokie zastosowanie na przykład w biurowcach czy na uczelniach. Podczas projektu byliśmy w stanie nauczyć się nowych umiejętności, ale przede wszystkim ćwiczyć posiadane już umiejętności poprzez praktykę oraz sprawdzić je w sytuacjach kryzysowych. Z pewnością projekt był doskonałą płaszczyzną rozwoju dla naszej grupy.
Dobrze, także to już działa. I teraz tak. To jest moduł, który jest, pozostaje na zewnątrz pomieszczenia, który y, można przyczepić do y, framugi drzwi, który patrzy na klamkę, znaczy nad klamką, czy ktoś wchodzi tymi oto czujnikami. Jest tu też wyświetlacz, żeby pokazywać, ile osób jest w pomieszczeniu. Jeśli przekroczy się maksymalną liczbę osób, wtedy wyświetla max, żeby osoba, która wchodzi do pomieszczenia, była poinformowana, że właściwie nie powinna już tam wchodzić. To jest moduł, który jest poza, jest z drugiej strony drzwi, żeby on też zdezynfekował klamkę takim oto piezoelektrykiem. No, więc teraz jest akurat zero osób w pomieszczeniu, ale jak wejdę, to teraz po dziesięciu sekundach, żeby dać czas na przejście, zapaliły się obie lampki, są połączone radiowo i dzięki temu mogą spryskać klamkę z dwóch stron. Jeśli ktoś zamyka drzwi za sobą, a nie zatrzaskuje, no to klamka jest zdezynfekowana też z drugiej strony. Teraz, jeżeli wyjdę z pomieszczenia, To zaraz z powrotem się włączą diody symbolizujące włączające się piec elektryki. Także już działa. Jest która? Szósta pięćdziesiąt osiem.
Przed siódmą się wyrobiliśmy.
Tak jest.
<laughs>